Galeria Sztuki AUtoPORTRET bierze udział w targach ślubnych, tu organizowanych po raz pierwszy, żeby pokazać, jaką mamy też ofertę nie tylko dla klientów indywidualnych, że tak powiem, ale też przy okazji wesel, ślubów. Ciekawą propozycją jest na przykład rysowanie karykatur na żywo gości weselnych. To jest coś oryginalnego, coś mało spotykanego na rynku, a chciałabym, żeby było coraz bardziej rozpropagowane, bo rzeczywiście bardzo wiele radości sprawia gościom weselnym i jest świetną pamiątką. A poza tym też młodzi często chcą podarować rodzicom w ramach podziękowań jakiś wyjątkowy prezent. I żeby to nie było coś mało oryginalnego, to ja proponuję portret Państwa młodych dla rodziców obojga, albo karykaturę, no to tak już zależnie co kto woli. Kompleksowe usługi oferujemy, bo też oprawiamy obrazy od razu w różnego rodzaju ramy. No cóż więcej mogę powiedzieć. W ogóle zakres usług Galerii Sztuki AUtoPORTRET jest bardzo szeroki. Od ceramiki malowanej, poprzez portrety, karykatury, na jakieś opcje takie w plenerze, rysowanie na żywo, czy marionetki portretowe, co też może być bardzo ciekawym, aczkolwiek ekskluzywnym prezentem, jeżeli ktoś oczekuje oczywiście no, takiego czegoś zupełnie, zupełnie oryginalnego, innego.
Oryginalności, tak?
Bardzo jestem też zadowolona, bo sporo osób przychodzi, dopytuje, dowiaduje się w tej chwili o, o istnieniu, czasami o istnieniu galerii, a czasem, dzień dobry, a czasami o, no, o szerokiej gamie usług, bo niektórzy kojarzą tylko z portretami, no nie wiem, na rocznicę ślubu załóżmy. Okazuje się, że można poszerzyć.
A jeśli chodzi o marionetki portretowe, to jesteś pionierką chyba u nas tutaj w regionie, jeżeli chodzi o tego typu gadżety i prezenty, co?
E, tak, tak. Sądzę, że tak.
Skąd pomysł akurat właśnie na taki produkt?
Ja w ogóle lalkami czy bajkami, taką sferą się interesowałam od bardzo dawna, ale zawsze było, brakowało czasu albo motywacji. No i któregoś dnia po prostu zobaczyłam taką marionetkę i stwierdziłam, że będę robić marionetki portretowe, bo dlaczego mam ich nie robić, skoro portretuję, skoro jest to w ogóle taki dziwny twór, bardzo ciekawy. Spróbowałam, usiadłam. Myślę, że się udało.
No cieszą się sporym zainteresowaniem na Facebooku chociażby.
<laughs> No to też mnie bardzo, bardzo cieszy. Zastanawiałam się w ogóle, jaki będzie odzew i okazało się, że dużo przyjemnych wrażeń dostarcza ta marionetka, bo pier- pierwsza, którą zrobiłam, to była automarionetka. No taka wiadomo, wersja demo, która mnie <laughs> miała odzwierciedlać.
Mhm.
No i są, jest koncepcja już na, na kolejne, też na zamówienie. Jestem w trakcie realizacji właściwie trzech takich malunek.
Czyli jeżeli chodzi o oryginalny pomysł na prezent ślubny, tak? To zapraszamy do galerii Autoportret w Gostyninie.
Tak, do, tak, dokładnie. Zapraszam też na stronę internetową, co jest bardzo istotne, bo dzisiaj no, bez w zasadzie fizycznej obecności można takie zamówienie złożyć. Wystarczy wejść na stronę w w w kropka autoportret kropka net i tam jest więcej informacji, można się telefonicznie skontaktować, mailowo. Także zapraszam.